Chodzimy.
Co powiemy, że chcieliśmy tylko te koła zobaczyć.
Co?
Chcieliśmy te koła zobaczyć, bo o nich słyszeliśmy?
No. No. Dzień dobry.
Siemaneczko, witajcie, z tej strony MiczuMk. Dzisiaj ze mną jest Jotomoto, z którym postanowiliśmy odwiedzić pięćdziesięciosiedmiometrowy zabytkowy szyb Krystyna. Ta wyprawa miała być zwyczajna, jednak sprawy potoczyły się zgoła inaczej.
Co robimy?
Widać, mamy dodatkowych gości. Idziemy. Są dwie opcje.
Patrzymy.
Albo to są robotnicy, albo to jacyś zwiedzający.
A to git. To jest chyba od szybu.
No, widziałeś, jaka solidna?
Ale gruby kabel. Ja pierdzielę. No to chodź, idziemy.
Idziemy.
Znaczy zwiedzimy tutaj to wszystko, a później wchodzimy na górę.
Dobra, najwyżej nas stąd wyproszą. Ostrożnie.
Uważaj, uważaj.
Tu jest klatka głównej windy.
Czyli szyb? On nie był pod ziemią. Czy on był tak samo pod ziemią?
Co?
Szyb nie był pod ziemią.
Był, jest zasypany. Zamknięty. Tu zjeżdżało w dół. Tam była dziura, dlatego tam nie podchodzimy. Bo jest przykryty jakąś płytą, czy zawalony, nie wiem.
A jeszcze jest trzecia opcja. To ci robotnicy to są ci, których spotkaliśmy.
No to też.
Dobra. Tu chyba były jakieś toalety albo coś w tym stylu. Tam jest wejście zamurowane. To jakieś te przegrody były. Nie wiem, toalety albo coś.
Na pewno nie toaleta, nie. Tu musieli chyba coś składować, mi się wydaje.
Nie wiem. No chyba tak.
O, to chyba idziemy wyżej, no to wygląda.
No.
O, tu się już latarka przyda. O, tu były jakieś półki.
Jakaś szafka.
O, to była przebieralnia. Mi się wydaje chyba.
No, chyba tak.
O.
O, stryczek. A tu co?
Co żeś znalazł?
A. Była winda transportowa. Ta, tu była winda do podziemi, a tu była winda po całym obiekcie.
A to jest klatka po tej, po tej windzie.
Tak, tam była główna winda.
To też się chyba ruszało wtedy, kiedy winda jeździła, mi się wydaje chyba.
E, tak, to się podnosiło i opadało. Bo to były takie drzwi.
No tak, a tu nawet widać, te drzwi odstały. Dobra, to wchodź pierwszy, trzeba wchodzić pierwszy.
Widzę.
Konstrukcja ta różni się od przeciętnej wieży wyciągowej, gdyż składa się ona zarówno z szybu, jak i maszynowni windy znajdującej się na górnych piętrach konstrukcji. Wieża wyciągowa stanęła na miejscu poprzedniej, która stała już prawie pięćdziesiąt cztery lata. Budowę obecnej konstrukcji rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, a zakończono w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym.
No wchodź. Dosyć szybciej, bo te chyba schody nie są w idealnym stanie.
Uważaj.
Widzę, widzę.
Co?
Chyba tamtędy trzeba będzie zejść.
Dobrze. Na dworze nikogo nie ma. A tam nie ma przejścia, nie ma szans. I rekonstrukcja szybu.
No. Kurde.
Musimy iść pójść naokoło, mi się uda.
Uważaj tutaj.
Potem nie chodzić lepiej.
Ale jak się przedostać wyżej?
Dobre pytanie.
Bo tam wyżej już jest klatka schodowa.
Jak nie? Zrobię ci miejsce.
Musisz miejsce zrobić.
Nie za mocno właśnie, musisz lekko dać na palce. Kurde. Musisz tak się lekko odbijać właśnie na tą blachę.
Okej.
No, jest trochę ciężko.
Ja, tylko gdzie teraz? Tam są schody.
Gdzie?
Tam.
Zajebisty komplet. Kompleks. Aż normalnie nie potrafię się wypowiadać, bo taka mi adrenalina, adrenalina przyszła. Piękne miejsce.
No. Piękne.
Co, idziemy teraz wyżej?
No, trzeba będzie.
Dalej wyżej.
No.
Ale nie, bo tu widać, że ten kompleks jest wyremontowany, te schody. Którędy idziesz? Tu zejścia nie ma. Główny wy wysięgnik.
Chyba dotarliśmy tam, gdzie chcieliśmy.
Tak, i są ubrania czyjeś.
Jak już wspominałem, stalowa konstrukcja szybu wznosiła się pięćdziesiąt siedem metrów nad poziom ziemi, za którą znajdują się czynne zabudowania szybu Ewa.
Mamy piękną maszynerię tutaj.
A.
Potężne koła zębate, które się obracały. Może wejdę tutaj. O, jeszcze lina pozostała tutaj.
Kabel gruby.
Ale już tu wieje.
To był wysięgnik.
Potężna konstrukcja.
To był wysięgnik z tego szybu.
No. To znaczy nie, to, to był silnik. E, tutaj. Ale tak. To był ten główny silnik wciągający tą linę.
Na górę.
Maszynownia windy kopalnianej składała się z trzech pięter. Aktualnie znajdujemy się na najniższym, gdzie mieścił się bęben, na który nawijana była lina. Wyżej znajdowały się dwa koła zamachowe, a na ostatnim piętrze mieściły się dwa potężne silniki elektryczne poruszające windą.
Piękne miejsce. Czy jest jakaś... Jak to się nazywało? Ośka wiertnicza. Albo nie. Albo to była jedna z części tego chyba silnika.
Ja...
No.
No, to musiała być jedna z tych głównych linii tego siłownika.
No i chyba na to wygląda, że ona chyba tu się chyba znajdowała.
Silnika.
Albo to był kabel. A czy ta lina.
Nie, tu się prawdopodobnie znajdowała. Dobra, chodźmy dalej. Drzwi windy.
E,
Jotomoto. Weź no tak nie rób.
to wiatr był. <laughs> Dobra, idziemy wyżej.
Dobra. Ja im wyżej, tym schody w lepszym stanie. A powinno być odwrotnie. Ja. Dotarliśmy do tych wielkich kół obracających tym, znaczy wyciągających windę z dołu do góry. Ale stąd widok. O szajse, tam człowiek jest na dole.
No, nie wychylać przez okno.
Nie, na szczęście nie patrzył się.
Tablica, sygnał rewizji, liny. No i skrót pewnie jakiś.
Ale potężne koło. No, musiało takie być. Tu potężna stalowa lina była. A, mamy coś jeszcze u góry.
Ha, nie widzę. A tu jakaś beczka, boiler.
Eee, możliwe, że tu była składowana paliwo.
No. Tak, to winda robi. Nikogo tutaj nie ma.
No.
Wow. Co to gołąb robi? To nawet dwa gołębie.
A tu co? Sterownia chyba.
Gołąb.
Gołębie. Pewnie tu mają gniazdo jakieś.
Idę jeszcze tu zobaczyć.
Dobra, to idź górę, zobacz. Ja wchodzę piętro wyżej już.
Oko.
Dobra.
Musiała być swego rodzaju sterownia. No, tu już pewnie nic nie widzicie. Gołąb.
Nie jesteśmy tutaj sami. Nie tutaj. Nie tutaj.
Kto tam jest?
A myślisz, że ja wiem?
Tam jest najlepsza część.
No to co? Wchodzimy. Chodź dalej.
Idziesz pierwszy? Są te koła największe.
Wchodzimy.
Co powiemy, że chcieliśmy tylko te koła zobaczyć.
Co?
Chcieliśmy te koła zobaczyć, bo o nich słyszeliśmy?
No. No.
Dzień dobry. Spokojnie, my tylko chcemy te koła zobaczyć. My, my tylko te koła chcemy zobaczyć, na spokojnie, jeśli można. Okazało się, że spotkaliśmy złomiarzy poszukujących czegoś na sprzedaż. Byli bardzo mili, porozmawialiśmy z nimi i udaliśmy się w dalszą eksplorację. Tak jak my myśleliśmy, że to oni są pracownikami tej kopalni, tak jak i oni myśleli, że my jesteśmy z ochrony tego obiektu. Nie ukrywając, szkoda, że złomiarze muszą w taki sposób zarabiać. Hale, które były wypełnione maszynami, które miały swoją historię i cel pracy, a teraz po nich zostają tylko dziury po owych konstrukcjach.
O.
O,
Chodź, zobaczymy te koła.
ogromne. Ja.
Patrz, jakie potężne hamulce tu były.
To były ham...
No, to były hamulce tych kół.
Wow.
A to masz koło napędowe w ogóle.
No to były hamulce. To są koła napędowe. To tylko jedno koło napędowe było.
Nie, tu jedno i tam drugie.
Aha. Na samą, na samą górę idziemy, no.
O ja. Nie uwierzysz. Tu jest ta suwnica.
Jaka suwnica. A tu był operator.
Ja.
Ciekawe, którędy wchodził. Chyba tędy wchodził.
O kurcze. Tam jest wyjście. I tu jest wyjście.
No to co, idziemy. Wow, kurde.
O, no ostrożnie.
To jest beton.
No.
O kurde.
Oj, oj, oj.
Mm, taki dach. Gdzieś. O, stary. No, jak nas zobaczy ktoś, to nie będzie.
Tam jest tylna część. Strzała.
Podaj plecak. A, to nie zobaczyłem.
Czekaj. I tak tu się kończy nasza przygoda w tym obiekcie. Nie zapomnijcie wpaść do linków w opisie, do innych naszych materiałów. Zostawcie subika z, z dzwoneczkiem.
Napiszcie komentarz, co myślicie o tym budynku, o tym szybie.
Tak, możecie też pozdrowić państwa, których spotkaliśmy <laughs> w komentarzach. No to co, my się będziemy z wami żegnać. Nie, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki, subskrypcji, wpadnijcie też do Jotomoto na kanał. No i co?
Będzie mi niezmiernie miło.
No i co? My się będziemy żegnać i do zobaczenia.
W następnych materiałach.
Trzymajcie się.
Pozdro.
Cześć.